Witam cię, widzu, na tym przezacnym kanale. Dzisiaj wracamy do nagrywania. Są wakacje, więc wracamy do nagrywania filmów. Może nie codziennie. Będę nagrywać co jakiś czas. Ale mam ambitne plany. Jak widzicie, w prawym, w lewym dolnym rogu mamy czas, bo zapomniałem go wyłączyć. Już go wyłączam, czekajcie. To jest czas sześćdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu sześciu godzin. Tak, zrobiłem własnego przedłużonego live'a. Zaczynamy od stu godzin. Eee, już cztery godziny live'a robiłem i nie było donate'ów, bo nie zrobiłem. Ale jut, jak to nagry-, jak to widzicie dzisiaj, to dzisiaj, bo jakby chcę to wrzucić na ósmego, na trzeciego, więc u mnie jest drugi, więc jutro, a u was dzisiaj będzie drugi live z donate'em już. jeden złoty równa się sześć minut. Więc no i chciałem tylko po, po, poinformować was o tym. I, a teraz pogramy sobie w coś. Czekaj, ja ogarnę kamerkę. Tak, kamerka jest, będzie przez długi, długi czas. Bo kupiłem sobie stojak z AliExpress za aż pięć złotych. A tam cztery coś. Więc dziś po-, popatrzymy sobie na gry. Popatrzymy sobie na gry jakieś, głównie Robloxie. Na Robloxie Pet Simulator nie jest do nagrywania dobry. Znaczy moglibyśmy nagrać. Moglibyśmy nagrać kilka razy. Mógłbym. Ale jakby idzie dobry update. I drugiego lipca, środa dzisiaj jest. W sobotę jestem. W niedzielę też. W poniedziałek już nie ma, ale w sobotę jest update. Oby był update, dobry update, letni, dobry update. Moglibyśmy nagrać coś z Money Clicker Imps, ale to jest taka gra bardziej pod live'y. FIFA, FIFA moglibyśmy nagrać na przykład Road to Win na przykład. Moglibyśmy nagrać coś, jakieś poradniki w Bubblegumie. Albo Grow a Garden, coś, nie wiem, Grow a Garden też jest bardziej pod live. Control Europa też jest bardzo dobrą grą, to jest taki Age of History, tylko że w Robloxie i taki mniej rozbudowany. Driving Empire, nie, nawet nie ma opcji. Political Driving może być też dobry, tylko jak będzie się długo nagrywać, będą rzadko odcinki. Game Lago nie, bo to jest na live, albo takie do grania sobie samemu. Emergency Response. To jest taki G T A, tylko w prawdziwym życiu, tylko w Robloxie i moglibyśmy to zagrać, ale to trzeba więcej osób, bo to jest naprawdę nudne jak się gra samemu.
Moglibyśmy ograć jakiś nowy symulator, napiszcie sobie na przykład w komentarzu na dole. Jaki możemy ograć symulator, YouTube Simulator Z cały skończyłem. Możemy zagrać Bitcoin Minera, to zagram na innym koncie, YouTube Legends też grałem. Mad City nie jest do nagrywania, nie, nie, on nie jest do nagrywania. Custom P C Tycoon na nowym koncie, owszem. Generic Cooking Game albo Trucking L T D to też może być. YouTube Simulator X też, tylko że coś tam mam zrobione już. Among Usa mam normalnego, tak. A to jest jedyna rzecz, którą mam normalną. Mamy Among Usa, mamy Among Usa trzy D demo wersji, mamy Counter Strike'a. Counter Strike się nie przyjmował u mnie na kanale i będę go planować, planował rzadziej nagrywać i bardziej dopracowanie. Truckline Express w wersji demo nie jest bardzo rozbudowany. I to jest taka gra na live'a właśnie, tak myślę, trzy godzinki, nie? Robloxy właśnie możemy... Mówcie co chcecie. Minecraft możemy ograć jakieś Bedwarsy, chętnie bym chciał, naprawdę bym chciał jakieś Cave Warsy, tylko że nikt nie gra tego trybu, on jest taki fajny, a nikt go nie gra. No to głównie ten Roblox, nie? Zostaje nam ten Roblox. Farm Standa moglibyśmy. Restaurant Tycoon. To będę musiał montować, nie? Trzy player obby jest super, ale pamiętacie z Jasiem, Jasiulchem i z Goofim, z Goofim aka Josephem, z Josephem a, aka e, Goofim, no to byśmy albo Big, Big, Big Paintball dwójkę, typu na przykład Soccer League, że właśnie kilka killi challenge. Pet Simulator nie jest dobry do nagrywania według mnie. Tak, według mnie na przykład ogranie na przykład początku update'u, super. Ale nie, ogranie, znaczy nagranie, na przykład, że jak tradować, dla mnie to jest... Nie. O! Mamy grę. RoTube Live dwa. Nie, nie zagrałem ani razu chyba jeszcze. Albo, albo już zagrałem. Bo grałem chyba w RoTube'a w jedynkę. Czekaj. Czy to jest ten RoTube Live, Live R L T jeden. To RoTube Live jeden. To chyba ten... To grałem, ale nie nagrywam. Bo ja dużo rzeczy nie nagrywam, a jak już będę chciał nagrać, to już jestem za dobry w to, albo już wiem, o co chodzi, albo już to zrobiłem i to by było niedobre. Tak, grałem w to, w to grałem, w tą grę grałem. Wow, czy to jest ten youtuber? Nie wiem, jak on się nazywa. O kurde, dzban. Dobra. RoTube Live dwa może być w takim wypadku. <laughs> Możemy właśnie, no... Piszcie w komentarzach, jakie gry najlepiej darmowe, żebym nie ten. Mogę nagrywać Brawl Stars? Mogę nagrywać. Mogę nagrywać A F C, mogę nagrać, ale to nie ma co.
Mogę nagrać na telefonie, mogę nagrywać jakieś rzeczy, tylko za darmo. Age of History dwa mam i Age of History trzy mam na telefonie. O Jezu, ta gra była święta, dobra. Blade Ball? Nie, nie ma opcji. Bubblegum Simulator stary można coś zrobić, tylko na innym koncie. Again Już nagrałem z tego i zobaczymy, jak się wybiły te filmy. O, tutaj mamy właśnie. Dobra. Zobaczmy sobie na przykład. O, właśnie widzę, że takie I R L właśnie wam się podobają, ale nie mam co gadać. Brawl Stars gram z Spike'iem, nie? To ten. Ostatni Pet Simulator był cztery miesiące temu. Ostatni odcinek i były, kurde, trzy miesiące temu to był. Dobra. Mamy Pet Mine. Gra? Gdyby nie Envy w tle, to by było git, nie? Opening telefonu Realme C sześćdziesiąt jeden. Rivalsy moglibyśmy, ale to też jest takie, nie wiem, wbijamy. Co to jest to? Non-clip. Co to jest non-clip? What the fuck? Coś.
Dobra, jestem snajperem.
No właśnie widzę coś. Co to było? Daily było fajne, tylko że ja tego nie montowałem. Znaczy mi się podobało F N F. F N F możemy grać F N F. Widzę, że wam się podoba F N F. Among Us. Spoko. Jak będzie oglądalny, to oczywiście. Więc to będzie na tyle w tym wspaniałym odcinku. Zmontuję go jakoś. Przepraszam, że jest w ogóle ten synchronizacja po prostu słaba. Nagrywam to z telefonu ogólnie, nagrywam to z telefonu, więc przepraszam, że będzie wam to przeszkadzać. No. No to dziękuję za odcinek, pewnie będzie sześć minut, bo to będę musiał wszystko poprzecinać. Ja się w ogóle chcę skupić bardziej na montażu, tak? Chcę się skupić na montażu, nie na ilości filmów. I odkryłem takie coś na shortach, co ludzie robią, ale to... O, ten jeden wujek na imprezie to muszę usunąć. To też usunę, o Jezu, chyba Coca-Cola, Coca-Cola stick. Usunę to kiedyś, tak? dwieście, co? Co zrobiło najwięcej? Giniaszka? Nie, dobra, pizza, żabki. Ale najszybciej ten, ale były jeszcze inne. Ale dobra. Dzięki wam za to oglądanie tego filmidła. No i co wam powiedzieć? No i pa, pa.